Witajcie w dniu imprezy. Jak widzicie, ja jestem totalnie nieogarnięta. Jeszcze nawet nie jedliśmy śniadania, prawda, Felek? Mama musi iść ogarnąć śniadanie. Ja chciałabym pokazać, jak wyglądają problemy współczesnego człowieka. Wciąż nie wybrałam, którą sukienkę założę. Jak już Wam mówiłam w którymś odcinku, w którym je pokazywałam, tą kupiłam, bo jest przepiękna, ma wspaniały print i to jest dokładnie ten sam model, który miałam na roczku Leona. Natomiast ta jest, yy, totalnie skradła moje serce. Moim zdaniem jest absolutnie najpiękniejszą sukienką, jaką w tym momencie mam. Tylko zastanawiam się, czy nie jest taka zbyt codzienna po tym materiale. No i nie wiem, którą założyć. Nie musicie dawać znać w komentarzu, bo już tak będzie po, ale <laughs> możecie mm, napisać mi, którą wy byście wybrały. I dlaczego? To jest ważne. I dlaczego? Będę miała podpowiedź na przyszłość. A ty co? Gdzie mi się tu włamujesz do, gar- do garderoby? Chodź, idziemy robić śniadanko. Oczywiście musimy zrobić śniadanko, także wstawiłam wodę na herbatkę, zaraz będę robiła jajecznicę. Czekam na Rafała, Rafał pojechał jeszcze po głośnik na salę yy... i zaczynamy ten dzień. I wiecie, impreza imprezą, ale zaczynamy ten dzień, musimy, yy, musimy zacząć od śniadania, bo potem wydaje mi się, że zjem dopiero na sali. Także śniadanie to jest dzisiejszy totalny must have. Jajówka, myślę, sprawdzi się. Ideolo. Ja już się umalowałam, słuchajcie, mój makijaż, jak widzicie, niby chciałam, żeby wyszedł mocniejszy, a finalnie i tak jest taki raczej <laughs> delikatny, chyba nie umiem się mocno umalować. Na razie mam proste, gładkie włosy, ale przyjedzie zaraz Maja z Monią i troszeczkę mi je podkręcą. A tymczasem, słuchajcie, korzystając z tego, że mamy luźne kilka minut, yy, wstawiam ekspres i napijemy się kawki. Ja może odrobinę zaczęłam się stresować, czy na pewno wszystko jest, czy jest ok. Natomiast mój mąż na chillaucie, on jeszcze coś tam do pracy robi. I to jest właśnie różnica pomiędzy kobietą a mężczyzną w takich sytuacjach organizacyjnych, jeżeli chodzi o imprezy rodzinne. Facet będzie jak będzie. To kobieta tutaj.
Misiu, ja robię średnio trzy cztery razy w roku imprezy na czterysta osób, i tak dalej, więc
A ja nie robię i dla mnie moja impreza rodzinna jest dla mnie stresująca, żeby wszystko było ok, żeby wszystko wziąć.
impreza mnie nie stresuje w żaden sposób.
Tak, taki jest mądry, a zorganizowany. A jak na urodziny Moni zabrałam ją do hotelu i dojechał, to nie wziął torby z pieluchami dla dzieci. No nie pomyślał. Widzisz, a ja o takich rzeczach myślę. Czy na pewno to wszystko będzie?
Będzie? Idę jeszcze po bieżnik na stół, żeby tutaj było ładniej. Zapaliłam świeczuszki. Leoś mamusi pomaga, układa w końcu zabaweczki Felusia. Feluś jest na drzemce, także no muszę przyznać, że na razie idzie to nieźle. Miejmy nadzieję, że ta dobra passa będzie się nas trzymała. Słuchajcie, ja nadal nie wiem, którą sukienkę założę, <laughs> ani które buty, także to też jest zabawne. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś będzie. No na pewno na nago i boso nie pójdę. Także chociaż, chociaż to jest pewne. Dziękuję Ci, że mi pomagasz. Widzisz, jakim jesteś super gościem? Ale wieżę budujesz kosmiczną. Świetna jest. Pierwsi goście już są, oczywiście nie na sali.
Tak, ale wiesz co, muszę przyszyć.
Jest Maja, jest Monia. Monia to jest twoja kreacja. Coś musisz przyszyć.
Tak. Przyszyć, muszę, jak będą złote guziki, będzie ładniejsza.
Tak, zdecydowanie. Ja powiem Ci szczerze, że po zdjęciu tym z telefonu to nie widziałam, że ona jest taka... Mm, tak.
Zielona.
Nie, marynarkowa. Bo nie było widać tych guzików na zdjęciu.
A, no właśnie.
A Maja tako. No słuchajcie, a ja którą? Bo ja nie podjęłam decyzji.
Co tam? Mam mocne brwi, bo byłam w czwartek, ale...
Do... Ja też. A ja robiłam w poniedziałek.
Ale ty masz, no właśnie.
Ja robiłam, specjalnie robiłam w poniedziałek. Przepiękne. Prawie gotowe, tylko rozczeszemy tuż przed...
Oczywiście, Maria Antonino.
Rozczeszemy je przed fotografem, żeby mi nie oklapły. No co ty, ty się w ogóle nie znasz na lokach.
Siadaj już. Siadaj.
Weź jej, zrób jej takie, wiesz.
Się ciesz, że masz równe, bo jak pamiętasz...
Weźmiemy takie węższe, więcej.
Na e, Leona urodziny.
Dwa lata temu omal nie straciłam włosów.
No właśnie.
Ona miała łzy i łzy mi kapały, bo mi wkręciła, wkręciła mi włosy w lokówkę i dzwoniła do Julki.
Widelcem. Widelcem rzeźni.
Julka, kurwa, mama! Z płaczem coś.
Tą tą automatyczną. No.
Co ja mam zrobić? No odkręć, odkręcam! I widelcem wyciągała mi loki.
Widelcem.
Tak było.
No, także nie ma za co.
Widelcem do elektrycznego tego?
Dziękuję, Maju.
Do gniazdka mogłaś włożyć.
Poradziłaś sobie dziesięć na dziesięć, bo Monice dałam trzy na dziesięć. <laughs> Nie no, też były piękne. Idę się przebierać. U nas szaleństwo, my już jesteśmy po naszych zdjęciach. Tutaj wszyscy już się fotografują. Jest fajnie. A co tu robisz? Zjadłeś już tego misia obiecanego?
Czekamy. na rosół.
Bo jeszcze czekamy na gości, jeszcze nie ma gości.
Wiesz, kto przyjedzie? Przyjedzie tak babcia Zosia, dziadek Zygmunt.
Pokażę wam słodki stół od bezcukrowych. Wygląda przepięknie.
Oto teraz.
Fantastycznie, ale intensywnie. Jestem już spocona, zmęczona. Ale jest fajnie, co? Warto, warto.
Matka, chodź na spanie już.
Ua. Będzie drzewa.
Szybko.
Jest dobrze? Nareszcie jeść dali, to jest dobrze.
Można iść po coś z tego stołu?
Trochę
A masz czysty talerz?
No nie zjemy teraz.
można, ale ja wolę po torcie.
Co byś chciała?
No coś z tego stołu magicznego.
Nie no, Maja, zrobimy tak, że ukradniemy wszystkiego po jednym i popróbujemy wszystkiego, no bo zjesz więcej? No właśnie, a tak to spróbujemy sobie każdego i każdy sobie udziabie.
To Felek idzie spać.
Znaczy Majka niech robi co chce, ja mówię o naszej trójce. Chyba że Majka chce z nami.
Wykluczacie mnie, wykluczacie mnie.
No chyba że chce, nie no, żeby nie było, że ja ci mówię, że nie możesz sobie wziąć sama.
Ja z Felkiem zjem.
Felek nie zje deseru. Felek torta zje, to mu wystarczy. No. Gdzie? Pierwszy raz cukier będzie jadł.
Felek, mama cię ogranicza.
Straci, przynajmniej mam taką nadzieję, bo mnie te lody to...
Mama cię... A, dzień dobry! A, dzień dobry!
Nie, ja nie.
A co, Felek?
Tak, pan mi pomoże. Ojej, dziękuję. Napnij to herbatkę. Chcesz herbatkę?
A ja pójdę przy zrobię, no.
Trzy.
Odpadł?
Mama je torcika. Bardzo dobre. Bezcukrowe w Łodzi polecamy. Świetny słodki styl.
Ale właśnie nie wiem, czy ja nagrywałaś, no nie? Nagrywałaś zanim był ruszony.
Jak mam cały zeszyt, to osiemnaście plus.
Yy,
No gdzieś daj, zaraz znajdę. My już po imprezie. Zoba- o, Monika, zaprezentuj się.
Patrzcie, jaki ładny ptaszek. Ja wam pokażę. To musi być pyszne wino z takim ładnym ptaszkiem.
Możesz wziąć.
Te rozmowy nie mają sensu. Gdzie mam wkładać wina z ptaszkiem? Do kieszeni.